Kiedy myślimy o muzycznych hitach lat 80., jednym z pierwszych utworów, które przychodzą nam na myśl, jest bez wątpienia Take On Mistrzostwom Europy. Ta niezwykła piosenka została wydana w 1984 roku przez norweski zespół A-Hektarów. Pomimo początkowych trudności, utwór szybko stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych kawałków epoki popowej. Pierwsza wersja singla nie przyniosła grupie oczekiwanego sukcesu, co skłoniło jej członków oraz producenta Alana Tarneya do zainwestowania czasu w ponowne nagranie kompozycji. Efektem tej decyzji była dynamiczna aranżacja w stylu synth-pop, która przyciągnęła uwagę słuchaczy. Wyróżniający się charakterystycznym falsetem wokalisty Mortena Harketa oraz chwytliwą linią syntezatora utwór stał się jednym z najbardziej rozpoznawalnych motywów w tej dziedzinie muzyki. Po premierze nowej wersji w 1985 roku Take On Mistrzostwom Europy błyskawicznie zaczął zdobywać pierwsze miejsca na listach przebojów w Europie oraz Stanach Zjednoczonych. Ważną rolę w tym sukcesie odegrał innowacyjny teledysk, stworzony przez duet Steve'a Barrona i animatora Michaela Pattersona. Klip ten wykorzystywał technikę rotoskopii, która polega na ręcznym rysowaniu animacji na podstawie nagranego materiału filmowego. Połączenie rzeczywistych ujęć z komiksowymi ilustracjami stworzyło wyjątkowy wizualny efekt, który w momencie premiery uznano za przełomowy. Fabuła teledysku opowiada historię dziewczyny wciągniętej do świata komiksów, gdzie bohater grany przez Harketa próbuje ją uratować przed niebezpieczeństwami. Teledysk zyskał status ikonicznego obrazu w historii MTV, zdobywając liczne nagrody oraz uznanie w branży. Z wielu lat był uważany za wzór kreatywności w produkcji klipów muzycznych. Take On Mistrzostwom Europy osiągnęło szczyt listy Billboard Hot 100 w 1985 roku, dominując na czołowych miejscach w wielu krajach europejskich przez tygodnie. A Hektarów, który wcześniej był znany głównie w Skandynawii, dzięki temu singlowi zyskał międzynarodową rozpoznawalność. Chociaż zespół wydawał kolejne utwory, to jednak Take On Mistrzostwom Europy zasłynęło jako jego najważniejsze osiągnięcie i na stałe wpisało się w historię muzyki pop. Muzyczny fenomen Take On Mistrzostwom Europy nie zakończył się na jednym sukcesie. Piosenka była wielokrotnie remasterowana, covery jej wykonano w różnych stylach, a także znalazła swoje miejsce w filmach i reklamach, co dodatkowo podkreślało jej obecność w popkulturze. Wraz z rozwojem platform streamingowych utwór zyskał drugie życie. Po umieszczeniu go na oficjalnym kanale zespołu, liczba jego wyświetleń zaczęła dynamicznie rosnąć, osiągając niebagatelne 2 miliardy, co uczyniło go jednym z najczęściej oglądanych klipów lat 80. w historii internetu. Take On Mistrzostwom Europy jest również jednym z niewielu teledysków z okresu przed erą cyfrową, które osiągnęły tak imponujące wyniki, potwierdzając nieprzemijające znaczenie tego utworu dla kolejnych pokoleń słuchaczy. Trudno nie dostrzegać, jak przez lata ten niezapomniany hit wciąż przyciąga nowych fanów, podkreślając jego ponadczasową wartość w muzycznym świecie. Źródło: Radio Z, Wikipedia, YouTube. Czy wspominasz inne nieoczekiwane zjawiska w muzyce, które wywarły na tobie wrażenie? Może masz temat, który warto by zgłębić? Daj znać, co sądzisz.